Jak wygląda moja poranna rutyna w grze, która się nazywa em, Życie Razem, czyli z tym, z tym wiecie, z tym Snapchatem, czy jak to tam. Nie pytać czemu zamiast, pod, nie pytać czemu śpię na materacu zamiast na poduszkach. Ale nie, wiecie, ja mam gdzieś to spanie, ja sobie wstaję, no widzicie, jak ja się klinuję. Nie polecam tego łóżka, jak jest się takim małym. Moja rutyna się zaczyna tak, że nie potrafię wyjść z własnego pokoju. O, dobra, wyszło. Później skaczemy na główkę. Świetny skok. Potem idziemy do lodówki. Nie, ja chcę jeść. Oczywiście jestem zbuntowanym maluchem, a więc bierzemy nie jakieś papki, tylko bierzemy pizzę. Tylko najgorsze jest to, że się tego nie da zjeść. Jakoś zjadłam, teraz muszę to popić. Zamiast zwykłego mleka weźmiemy sobie kawę. Czteroletnie dziecko pije kawę. Nie no, świetny dzień. Dalej idziemy oglądać bajki. Mam nadzieję, że leci dzisiaj Psi Patrol. O kurczę, matka mnie przyłapała! Oj mamo, ja chciałam tylko Psi Patrol pooglądać, ale tutaj jakieś głupoty mi wyskoczyły. Nie idziesz spać? Mamusiu, ja mam, ja, ja śpię w ciągu dnia, ale w nocy już mi się nie chce spać, dlatego już jestem wyspana. Ale żeby nie było nudno, no nie mogę się ruszyć, o. Pojedziemy sobie do Maka. Czteroletnie dziecko na deskorolce, tego jeszcze nie grali. Jesteśmy już przy Maku, ale ja nie chcę zwykłego cheeseburgera. Ja pokażę Wam dzisiaj specjalność Maka. Pamiętajcie to, co powiedziała. Jak pojedziecie do nawiedzonego Maka, znaczy normalnego Maka, gdzie to wygląda mniej więcej jak tutaj, to w tym Maku mają specjalność. Przyjeżdżają sobie matki i jeżeli ym, dziecko się nudzi, to wskakuje na blat, wskakuje na blat, kelner daje tacę i nowy specjal dzieci. A więc jeżeli ktoś przyjedzie do Maka, to mogą, to możemy sobie zamówić dzieci. Bardzo polecam, bo ze mnie smaczne jest dziecko, a ja muszę już wracać do domu, więc się teleportuję. Już teleportowałam się. A na dzisiaj to bajo i to jest mój real głos.